Roboty dodatkowe wykraczające poza zakres prac zleconych. Tutaj trzeba pamiętać, że osobne są przepisy dotyczące ilości według VOB/B, osobne są przepisy, jeżeli dochodzi coś nowego, czego w ogóle nie ma. Czyli jeżeli pojawia się więcej czegoś, to jest to tak zwane po prostu Mengenüberschreitung i wtedy jest tutaj odpowiedni przepis 2.3 do tych robót dodatkowych. A w każdym innym przypadku, jeżeli chodzi o roboty zamienne i dodatkowe, które albo wchodzą w miejsce tego, co było, albo coś dochodzi w ogóle, czego nie było od samego początku, są osobne przepisy, które to regulują. I dalej. Bardzo ciekawa regulacja 650 d BGB, która mówi o tym, że jeżeli pojawiają się takie roboty, które są niezbędne do osiągnięcia rezultatu, pamiętajcie o tym, to jest niezbędne do osiągnięcia rezultatu, czyli coś jest pod kątem technicznym konieczne, nie da się tego odpuścić, musicie to zrobić po prostu w ten sposób, inaczej całe dzieło nie będzie funkcjonowało, obiekt nie będzie funkcjonalny. Wtedy piszecie oczywiście znowu do inwestora, mówicie inwestorowi, tu się pojawiają te roboty w tych ilościach i przedkładacie mu ofertę, ile to będzie kosztować. I wtedy macie 30 dni okresu negocjacyjnego, czyli inwestor powinien z wami podjąć negocjacje na ten temat, co będzie robione, w jakich cenach i tak dalej. A jeżeli się nie dogadacie, i tu jest super opcja dla was wykonawców, żeby się zabezpieczyć, żeby nie budować, żeby nie siedzieć w tej sytuacji patowej bez żadnego zabezpieczenia, tylko żeby mieć już z góry zapewnione te pieniądze, że dostaniecie za nią zapłatę, to pamiętajcie o tym, że macie świetną opcję, że jeżeli przyślecie ofertę, ta oferta nie zostanie zaakceptowana, to po 30 dniach możecie założyć 80% cen z tej oferty i żądać jeszcze dodatkowo ustalenia, czy rzeczywiście to, co wy twierdzicie w trybie bardzo szybkim, tak zwanej Einstweilige Verfügung, możecie żądać w trybie bardzo szybkim ustalenia, czy ta robota jest robotą dodatkową, a poza tym 80% wystawiacie w rachunku jako tak zwany Abschlagsrechnung, czyli bierzecie 80% z tych kwot i też macie już zabezpieczenie, macie coś w ręce. Nie budujcie bez zabezpieczenia, bo to się może źle dla was skończyć.